Mogę ci sprawdzić.
Kamerki nie chcę obracać. Co tu mogę zrobić w ogóle? Włącz lampę błyskową, mogę sobie włączyć. O jest, wbijają, wbiją, wbijają. <laughs> Promich wbił pierwszy. Nie, prawa autorskie Krzysiu wali, proszę nie oglądać teraz.
Reklama.
Tutaj samochód stoi, nam oświetla nasze miejsce strzelania. Czekamy, jak jeszcze parę osób wbije, żeby nie od razu strzelać. Wow, w sumie to tak jest jasno, że dałoby się strzelać bez niczego. Patrzcie, w sumie ładna pogoda. Popadało dzisiaj trochę. Znaczy już nie dzisiaj, tylko wczoraj, bo dzisiaj to jest Sylwester. Szymonek wbił, Hubert Banuch.
No ja nie mogę wbić. A mogę.
A jednak możesz. Dawidek siedem siedem, Powpapcio, J P wszyscy teraz też piszą. <laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i jesteśmy w najlepszym miejscu z echem w okolicy. Kolega mi tutaj wziął, podwiózł, bardzo elegancko.
I to widać, jak ja tak klikam?
Co?
Jak tak klikam, to
No widać, widać, zdecydowanie widać.
Ale fajne.
<laughs> Nie spamuj, bo mi telefon wybuchnie od tego przeciążenia. Siema Arek Żebryk, Agacia, siema Kacper Bednarek, Alcar. Dobra, dwadzieścia osób na razie jest ponad. O, w ogóle jak tu przyjechaliśmy, to cały czas było słychać jakieś huki. O, jej.
A ci się tak dziwnie światło świeci, prawda? Jakiś upośledzone.
Prawy zawsze jest trochę inaczej ustawiony. Dobra, nieważne, nieważne. <laughs> To nie, nie tutaj live'ik taki. Tutaj mamy stafik, wzięliśmy parę rzeczy. Może na rozgrzewkę co odpalimy? Czekaj, zobaczę, jak będzie mi się rzucało petardą w ogóle z tą ręką. Odpal mi, Krzysiu. Eksplosiv trójeczkę. Masz zapalniczkę. Ja spróbuję lewą ręką rzucić kontuzyjną.
A to świeci ci, czy nie? Aha.
Odpal, odpal, ja rzucę. Auto jedzie. To może poczekamy w sumie, żeby sobie przypału nie robić.
To jest taksówka.
No, to odpalamy.
Czy nie?
Tak za wywalone. Zresztą jest Sylwester, już nie ma co się przejmować. O, dobra. O, do wody. <laughs> Nie. To nie... No, to jest dobre echo. To nie było zaplanowane. Nie wiedziałem, że tam jest kałuża. No nie mogę rzucać petardami w Sylwestra, <laughs> niestety. O, to teraz porównamy sobie Explosive dwójkę. Dawaj. No wiem, nie po...
Mocne to było w sumie.
O, ona już nie jest w wodzie. No te petardy robią, no tak, no.
Strasznie tu jest echo, tak szczerze. Zajebiście.
To co, większa petarda jakaś. Albo dawaj, na krzaku odpalimy Explosive trójkę i ona zrobi taki huk, jak będzie sobie na krzaku siedziała. Będziemy też nowy rok oczywiście strzelać. O, i dawaj. O nie. <laughs>
<laughs>
Czekaj. To będzie ciężko zrobić.
Trzyma się?
Dobra, położymy.
Czekaj, ja, ja to dam, bo jakieś, jesteś jakiś upośledzony.
To to daj, bo mi się ta ręka trzęsie, kurde, mnie boli, jak go tak trzymam. A ludzie się pytają, jakie najlepsze sklepy z pirotechniką. Nie no, jak mam teraz na to odpowiedzieć? Nie dam rady.
O.
J P spamują, J P. Teraz niby J P, ale już nie do końca. W pełni legalnie. <laughs> Legal sto procent.
No dobre, dobre, Eszko.
Odbijał tego lasu.
No tak. Co teraz wybieramy, widzowie? Rzymiaczka może, nie?
Co to jest Rzymiak? Aha.
Rzymskie. <laughs> Nie popisujesz się wiedzą pirotechniczną.
Ja tylko jestem od auta.
Ej, mordo, jesteś z Muszyny? Nie jestem z Muszyny. Krzysiu, jesteś z Muszyny?
Nie jestem z Muszyny.
Nie jest, nikt nie jest z Muszyny. Crazy Mietek. A ty nie chcesz trzymać? A nie, bo będziesz we mnie jeszcze strzelał. A to będzie już za dobry content. <laughs> To już będzie pato stream. Piu! Uuu! Ale fajnie takimi iskrami sypie.
Ale coś krótko leci.
No bo one zawsze się roz... muszą parę strzałów rozpędzić.
O!
Wow, ale ten jeden strzał jest zarąbisty.
Nie wszystkie są takie same?
Czekaj, już mnie ręka boli od trzymania. <laughs> No przecież widzisz, nawet są różne kolory. A ten ma taki w ogóle iskry ciągnące się, te uło, widzisz? Taki wodospad. Ale się cieszę, że kupiłem te rzymiaki z tego.
A wada kadawa?
No patrz, jaki leci. Uuu, teraz to daleko.
A ile to strzałowe było? dziesięć?
Singla, singla wszyscy piszą ten. dwudziesto.
U.
Uuu, <laughs> ale ciepło, ręce można sobie zagrzać, całkiem zimno u nas.
A ja mam zagrzane.
Nie ma ciszy nocnej? Nie, no nie ma ciszy nocnej chyba. Już tyle ludzi u nas strzelało, że w sumie <laughs> już wywalone. Dobra, singielka chcecie, okej. Czekajcie, bo wam obróciło. Jaki, no, o dwudziestej mi napisali, teraz przestali. No to nie, nie postrzelali, ale teraz już przestali, ale my jeszcze nie przestaliśmy.
<laughs> Zaczynamy.
Odpalasz, Krzysiu? My zaczynamy. My się dopiero spędzamy. Żeby się nie wywalił. Dobra, nie wywali. A jak się wywali, to będziecie mieli content. <laughs>
Ale ładny.
Ty, prawie gwiazdką dostałem normalnie.
No.
<laughs> Ale dał czadu.
A to jest samoróbka, czy nie?
Jest Sylwester. Nie, to jest jeden strzał z wrzutni, ale się sypie z gipsu. Dobra, to może teraz wyciszymy trochę klimacik. Wrzut fontanna Silver od Jorge. Czy...
A tego nie stawiasz na ziemi?
No właśnie, nie wiem czemu to chciałeś podpalić, jak to w ręce trzymam. Znaczy tą fontannę można by było trzymać w ręce, ona nie jest cracklingowa. O, ale coś walnęło gdzieś daleko. Czemu w połowie ląd podpalasz?
Nie wiem.
Patrzcie, jaka fontanna. Jaki dym! E, iskry mnie lecą. Dolny Śląsk pozdrawia, również pozdrawiamy. Zgaduj, ile jest osób na live, Krzysiu, w ogóle.
pięćdziesiąt.
Nie, sto dziesięć.
O, dużo.
Dużo. No i co? To teraz może pozbędziemy się taką oto C cztery mini tego single shota. Co z niego zostanie, to pozbieram, a że jest nas dwójka, to to będzie łatwo zrobić. Czekaj. I dawaj, odpalaj mi.
Będziemy sprzątać.
No tak, ja przecież zawsze sprzątam.
Piotrek, a to jest bezpieczne?
Potwierdzaj. To jest najbezpieczniejsze. To tylko karton. Tylko nie... Prawie mi palca wsierałeś.
<laughs> Sorry.
O, stałem za blisko trochę. No.
To co, dostałeś?
Tu mi w uszach lekko zapiszczało. Dobra, to teraz najmocniejsza petarda, jaką mamy.
A ile to ma gramów?
To jest F P trzy nowa z fajną czerwoną flarą. To też było fajne krzaków. Albo na ławce ją położymy, o, bez kitu. Tylko żeby...
Piotrek to jest wandalizm.
Właśnie się zastanawiam, z czego jest ta ławka? Nie, z jakiegoś plastiku, może się rozwalić. A z tego spadnie na pewno.
Czemu?
No bo ona ma flarę i ta flara ją tak odepchnie.
A tak? Jak dasz na ukos?
No nie wiem, spróbujmy.
No i tak masz.
No, nic, nie, nic nie zmieniły.
Bardzo zmieniłem.
<laughs>
No zobaczysz.
Dobra, F P trzy nowe. Patrz, jaki będzie echo. O!
A. A czy to było aż tak mocne?
No, w sumie właśnie coś słabo wypadła. Znaczy, wpadła w trawę głęboką.
Chyba, że, że ten...
No, no. Krater ładny zrobiła. Także no. Ale dymu zrobiła w ogóle ta petarda. No jakaś niewydarzona sztuka była. To co, rakietki kończymy powoli. I później wracamy do live'a na komputerze.
Co masz tak mało stawu, Piotrek?
No bo... A nie wiem w sumie, bo myślałem, że nie pojedziemy tutaj, tylko gdzieś będziemy na strzelać.
Ja bym jeszcze dobrał.
Jeszcze byś dobrał?
Zapytaj widzów, czy chcą.
<laughs> Na pewno chcą. Ale ja muszę jeszcze dużo rzeczy zrobić.
Ja bym dobrał, mi się podoba strzelanie.
Odpalaj blaścika. Nie, nie, nie sąsiad. O, ja się wywaliła. Kolega były z rowerów, bo się pytał, kim jesteś.
Jestem byłem... Ale małe.
No małe, dlatego wziąłem dobrą rakietę. To jest killerek. Dobra, poczytam chwilę czat. Co, co jest strzelane? A wszystko, co nie jest strzelane. Pozdrawiam z Brzeznej, to pozdrawiam ciepło. W sumie sąsiada. O, czekajcie. Jak zwykle te, żeby się nie urwał kijek, bo lipa będzie.
Ja bym dobrał Piotrek fajerwerków.
Nie podpuszczaj, nie podpuszczaj. <laughs> Wszyscy piszą, dawaj więcej. Taki spam na czacie.
No widzisz.
Czy takie dziwne pomysły. A później co? Nie będzie stafu nagranego, nie będzie filmików. Weź przytrzymaj telefon tylko tak, żebyś mi nie pokazywał w sumie.
Co mam pokazywać?
Trawę.
Pokazuję fajerwerka.
Okej. O, cały czas coś strzela. Pojedyncze strzały. Dobra, rakieta Killer z jednym z ładniejszych efektów. Także też sobie w trawkę dajemy. O, w ogóle się włączyła. Czemu się przestawiło? Czekajcie. Jak się przestawia kamerę? Nie umiem.
<laughs>
<laughs> Nigdy nie robiłem live'a z telefonu. O, dobra. O, już jest git, już jest git. Chcemy jeść, chcemy jeść, dawaj, dawaj. <laughs> No to chodzi chyba o fajerwerki.
Czemu jeść? A.
<laughs> Są spragnieni efektu.
<laughs> Trochę, trochę dziwne porównanie.
Dobra, rakieta Killer z zielonym, niebieskim czubkiem. O, ale mi się włączyła latarka.
Ale dojebana.
No, rakieta była tak przepiękna, ale niestety to jest efekt, który się słabo nagrywa po prostu na telefon.
Ej, giga ładna.
No to...
Gdzie jest reszta fajerwerków na dzisiaj?
No to był cały stafik mały, no przecież całkiem...
Ja bym dobrał. Ja bym dobrał, zapytaj widzów.
Nie, ja już robię normalnego live'a. Oni wiadomo, że będą chcieli. <laughs>
Ja bym szczerze dobrał. Taki masz szacunek dla widowni?
No nie no powiem, głodny też trochę jestem. Oni są głodni, oni chcą iść zjeść kolację, a nie oglądać kolejne live'y ze strzelania.
Mi się wydaje, że chodzi o fajerwerki.
<laughs> Nie. Dawaj Achtunga.
Może Ktunga?
Nie mam Achtunga. Znaczy mam, ale gdzieś musiał kartona z zapasami szukać. W Bydgoszczy cisza. No teraz Nowy Sącz górą. Ale dymu zrobiła ta rakieta. Fiu, fiu.
A idźmy coś odpalić w środku miasta.
Chcemy. <laughs>
Można czy nie można?
Można.
Nie jedźmy, ja bym pojechał.
Znaczy na pewno będzie przypał, ale można. Jutro będziemy strzelać w środku miasta. Już się mówiłem z innymi piroświrami, no.
Tak? Ale w nocy? W sensie, o...
No wieczorem, w dzień, w dzień na pewno i wieczorem.
czy w dzień? Czy że pierwszego stycznia?
No nie, w sensie jutro.
Aha, że jutro w dzień.
Jutro w dzień i jutro wieczorem też bym w mieście strzelał.
Ja też jestem chętny strzelać w dzień. Mogę być kierowcą.
Dobra, Krzysiu. Okej, pozbierajmy śmieci.
A już na dzisiaj nie strzelamy?
Nie, chyba nie.
Jezu.
Mordo, to prawda, że sprzedajesz swoich ziomków na policji? Krzysiu, tłumacz się.
Nie, nie sprzedałem.
Nie sprzedał.
Jebać sześćdziesiątki.
<laughs> Bardzo dobrze powiedział, ale niecenzuralnie dla live'a.
Dobry.
Chłop z żelaza pisze, jeszcze, za mało było. <laughs> Porządek musi być, oczywiście zbieramy. Gdzieś jeszcze resztki, te, chociaż nie wiem, czy nie rezerwowało, a nie, została góra.
Wszyscy jeszcze.
No kto by się spodziewał? Nie, no nie, będzie już normalny live.
A nie masz jeszcze jakichś <laughs> do luźnych strzałów?
Znaczy ja mam, tylko trzeba pojechać do domu i z powrotem tutaj.
Możemy, możemy. Mi się podoba, mi się spodobało.
Ale ja mam dzisiaj w tym roku słaby staw, a ja jeszcze trzeba go nagrać, a tu połowy rzeczy nie będzie.
Jeszcze nagramy live'a z upalania auta.
Nie. Dobra, możemy nagrać jak wracamy do domu, tylko masz nie upalać jakoś głupio, bo to później będzie upublicznione.
No.
Tylko grzecznie wracamy.
Tu rejestracji nie pokażę.
Nie, no nie. A przecież to co, rejestracja nic nie znaczy. A.
No jak nie znaczy?
Dobra, czytamy czat. Teoretycznie już teraz można zacząć czytać. Nawet nie teoretycznie, tylko praktycznie też. Ale gruba była. W sumie nie było sobie to strzelanko. A Sylwester dzisiaj czy jutro? No zdecydowanie już dzisiaj, no. Od kurde nawet paru minut. Wsiadamy do fury i zaraz kończymy tego live'a. A żebyście było mniejsza przerwa, no to po prostu jeszcze chwilę, chwilę po prostu będę w samochodzie. Możesz tu w sumie przyświecić, czy nie została jakaś petarda, bo ja tak wrzuciłem na wycieraczkę.
Gdzie?
Czy zostało coś?
To zapalniczka.
O, dziękuję. Nie, chyba nic nie zostało. O, w ogóle skurcz mam.
W tym, w stopie, ale dziwne.
Nie wiem, zostawić ci to światło?
Nie, nie. Nie chcecie widzowie chyba światła, co?
Ej, ja już wyjechałem.
No wyjechałeś na drogę, wyjechałeś. W ogóle dosyć dobrze mój ten telefon live'a robi. Możliwe, że to będzie całkiem spoko rozkminka, żeby później jakiś live jeszcze z telefonu zrobić.
Będą live I R L?
Będą.
Ale fajnie.
Jak będzie jakaś zadyma w Sylwestra, to będę odpalał live'a na telefonie. Co sądzę o Banger, Jorgeret, Flar? Nie wiem w sumie o co chodzi. Te petardy, które przed chwilą odpalaliśmy, to całkiem niezłe, ale są niestabilne. W sumie też zapomniałem zapiąć pasów.
To bardzo ważne.
Spokojnie, Krzysiu. No nie, ja włączę tego live'a. Wiem, to jest T S T, ale... Dobra widzowie, Krzysiu czuje się podpuszczany, więc trzeba kończyć live.
Nie, będę jechał spokojnie.
No właśnie. Nie, że ja się boję, tylko po prostu nieodpowiedzialne jest pokazywanie takiej tutaj.
Dobra, o kurwa.
Co ty zrobiłeś?
Zgubiłem.
O nie, to ci spadło. Widzicie?
Elektro, elektromagnetyczny bejdo.
<laughs> Tak się kończy fifokowanie.
Pizzo.
Ej, można strzelać czy nie? Według mnie w sumie można, ale niby jest ta cisza nocna do szóstej. Ale no powiem tak, na pewno mandatu raczej nikt nie dostanie za strzelanie już teraz. Tak mi się wydaje, nigdy nie słyszałem o takim przypadku, a znam dużo ludzi, którzy strzelają jakby fajerwerkami już zaraz po północy.
Prawo, nie?
Tak, w prawo. Yy, I po prostu ten. I oni mandatu nigdy nie dostali. Przecież jest Sylwester właśnie, no więc myślę, że śmiało możecie sobie coś odpalić. Ktoś pisze bokiem Krzysiu, jakiś Max w ogóle to napisał.
To przód napęd.
To przód na no fiesta nie jest nadsterowna.
Byle czym, byle bokiem. A jutro też będzie live I R L strzelania w mieście?
Możemy zrobić jakiś, chcecie? Ej, dobra, to napiszcie teraz na czacie, jak jeszcze jest w sumie prawie sto osób, to napiszcie, czy chcecie też jutro jakiś krótki live'ik ze strzelania w mieście, w dzień, bo w dzień to będzie fajna jakość w sumie na live'ie.
I ucieczka przed policją?
Nie, nie będziemy uciekać, będziemy się bić z policją, jak będą się nas czepiać.
Eee. Jechać na czerwonym?
No to lecisz ty, nie. Powiedzieli, żebyś dawał na wsteku bokiem leciał.
To jest strzałka. <laughs>
Dawaj dwieście złotych. Nie, koniec, koniec. O, dziękuję za donata. Właśnie to jest problem, że tutaj nie ma donate'ów włączonych, ale da się to zrobić na telefonie jakoś na pewno.
No da się, da się na pewno. Ty jak dostałeś, że ten na czacie?
Wszyscy chcą I R L. Co?
Ty jak dostałeś?
No napisała po prostu osoba i w sumie przyszło mi powiadomienie z Tipply, że dostałem faktycznie jakiegoś donate'a.
Aha.
Tylko nie pokazało mi za ile, więc nie znam szczegółów. Tak. Chcemy teraz, dawaj w równi rzucać w policję, w sensie.
Tutaj możesz pokazać, jak się oszukuje progi zwalniające.
Nie, nie pokazuję.
No dobra.
Jest, nie oszukuj.
Oszustwo do niczego dobrego w życiu nie doprowadza.
Co?
Oszustwo nie... Ja dobry, ja tutaj robię family friendly content, no. Ja tutaj dobrych rzeczy ludzie, uczę ludzi.
Dobre dzieci już śpią.
Nie, dobre dzieci oglądają mojego live'a. Need for Speed, let's go, lecisz. Dawaj trzysta sześćdziesiąt, Krzysiu. Właśnie, kto nie podpisał petycji, to podpisujecie petycję.
Ja nie podpisałem.
No właśnie, Krzysiu, co ty robisz?
Cholera, co zrobiłem?
Zatrzymuj się i podpisuj petycję.
Zaraz podpiszę.
No właśnie.
Jeszcze powiem mamie, żeby podpisała.
No właśnie, mówcie, mamom wszystkim mówcie, żeby petycję podpasowała, podpis, podpisywali. O, Mateusz by Polish Mechanic nawet jakiś wbił w sumie, jak jedziemy autem akurat.
<laughs>
Policja strzela z Pyro Industries, to, to prawda. Zaprosił policjantów na pokaz fajerwerków do siebie.
Kto?
Taki ziomek u mnie na czacie.
No. <laughs>
<laughs> Nie no, taki spam się zrobił o tym, żeby dawać rurę i dawaj rura dziadu. <laughs>
Piotrek mi zakazał, Piotrek się nie umie bawić.
Krzychu kadetem teraz. Dobra, kończymy tego live'a. No, prawie zapomniałem, że próg jest. I lecimy za chwilę z live'em dalej na komputerze, gdzie będziemy sobie układać staw. Dobra, koniec.
Co jest? Czemu tak długo trzymało?
No bo takie szalone auto. Teraz ja w sumie nie wiem, jak włączyć tego live'a.
To było słychać?
No na pewno, przecież miałeś chyba siedem tysięcy, no miałeś...
<laughs> No mieliło przez jakieś trzydzieści metrów.
Wywal go z auta, wywal go z auta, wywal go z auta. Dawaj spokiem.
Kogo?
Nie wiem, mam siebie sam zwaj Krzysia.
Dobra, oddawaj live'a. <laughs>
<laughs> Nie, no nie, na pewno nie o to chodziło. Napisał, że słychać było wszystko.
O. Widać, wi, wi, widać, że chce iść, ale Piotrek zakazuje.
Krzysiu strzela ze sprzęgła. Trochę strzelił. Nie, tutaj na live nie będziemy pokazywać reckless driving, ani niebezpiecznej jazdy, ani nic takiego. Dobra, kończymy tego live'ika z telefonu, ale wracamy do tamtego. Chłop z żelaza został zawieszony przez moderatora. O, ktoś został bana. <laughs> To za to, że ten, że...
Dobre chłopaki patrzą na świat za krat.
Krzysiu, ty drifter. <laughs> Bo odcinek pomiaru prędkości zakończony, dokładnie. Szczerze, ja nie wiem, czy w ogóle będę w stanie jutro prowadzić samochód, patrząc na stan mojego barku i w ogóle. Możesz zgasić w sumie furę. Krzychu ma turbinę, nie, wolno son.
Nie! S T sto pięćdziesiąt koni dwa zero.
<laughs> Co? Gdybyśmy żyli w Matrixie, był nowy rok właśnie trzydzieści pięć minut temu. Nie wiem, jakaś bardzo dziwna wiadomość na czacie.
Ale ty jutro o który chcesz iść strzelać?
Cały dzień.
Ale w sensie, no,
No na pewno nie super rano, nie super późno.
dwunasta?
Kończymy live'a, widzimy się zaraz na komputerze Z W.